Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Pat, a to będzie film o tym, jak zacząć przygodę z Soulsami. Zanim zaczniemy, muszę się przyznać bez bicia, że to pierwsze Soulsy, w jakie zagrałem, nie licząc Bloodborne'a, który podobno był łatwiejszy. Więc przed premierą naczytałem się tu i ówdzie różnych artykułów, z których wynikało, że wybór postaci nie ma większego znaczenia. Człowiek znikąd, no faktycznie. Mi się chyba najbardziej podoba złodziej. Gdyż postać można rozwijać według uznania. Super, nie? Otóż kurwa nie bardzo. Wybór ma znaczenie i to ogromne, bynajmniej dla graczy początkujących i na samym początku. Za przykład mogę posłużyć ja sam. Otóż na początku wybrałem złodzieja. A, uciekaj! Nie no kurwa, nie ten guzik ciągle. No kurwa, problem z tymi guzikami jebanymi. I to był błąd. I to ogromny, który u niektórych może spowodować zniechęcenie do tej wymagającej gry. No spójrzcie tylko na to, ile razy trzeba klepnąć standardowego przeciwnika w porównaniu do mojego podejścia numer dwa, czyli wojownika. Zwłaszcza w walce z kilkoma przeciwnikami to robi cholerną różnicę. Już o bossach nawet nie będę wspominał. Dobra, sprawa druga, a mianowicie prowadzenie fabuły jest tutaj bardzo specyficzne. Chodzi o to, że trzeba zbierać przedmioty i czytać ich opisy, bo z rozmów z napotkanymi postaciami i przerywników filmowych wiele się nie dowiemy. Przykład? Sam początek, intro. No dobra, to by było na tyle w kwestii moich początkowych spostrzeżeń. Zapraszam na dwóch pierwszych bossów. Jak na razie taktyka z Bloodborne'a się sprawdza. Im większy, tym łatwiejszy. Trzymamy się blisko i wchodzimy na plecy. Trzymajcie się, hej!